Cześć, tu Asia. Dzisiaj przychodzę do Was tak trochę świątecznie, wielkanocnie, z takim boksikiem zamiast karteczki. Boksik wykonany jest na takiej jasno-zielonej bazie. Tutaj mamy oklejone boki takim dosyć jasnym papierem. Spód również oklejony. Tutaj mamy na wieczku taką kompozycję. Tutaj mamy taką koroneczkę żółtą, takiego kurczaczka, kwiatuszki, jajeczka, tu pręciki, piórka, różyczki papierowe, piankową różyczkę. Także tak wygląda wieczko. Tutaj mamy dookoła rypsową wstążeczkę, no i na środeczku, takim symbolizującym może przód troszeczkę pudełka, taki guziczek ozdobny. Ok. Otwieramy i w środku prezentuje się w ten sposób. Po bokach mamy takie tekturkowe jajeczko. Tutaj mamy taki papier w koniczynki troszkę embosowany. Tutaj też taki embosowany papier wykończony dziurkaczem brzegowym. Tutaj mamy baranka, różyczkę papierową i pióreczka. Tutaj mamy napis Wesołego Alleluja z kurczaczkiem, a na środku mamy taką kompozycję kurczaczka w gniazdku, na sizalu. Tutaj mamy kwiatuszki, jajeczka, pręciki. Tak wygląda boksik w środku. O, tak. Tak się prezentuje. Ok. Zapraszam Was do komentowania, do subskrypcji mojego kanału. Zapraszam Was na pozostałe moje filmy i już zachęcam i zapraszam Was na kolejne moje filmy. A dzisiaj dziękuję Wam za uwagę, za obejrzenie tego krótkiego filmiku. Pozdrawiam.